Nie uciekniesz od tego, choćbyś schował się na preriach.
Nie.
To cię odszuka niczym sam Ławrentij Beria. Świat to jedno wielkie bagno, rozkminiłem dawno.
A.
Zgubiono nadzieję i tak opadamy na dno. Już na sam dźwięk słowa sprawiedliwość słychać ten drwiący śmiech, po czym objawia się strzyga dusz nieskazitelnych, tak jak rynsztokowy ściek. Umierają z brudu, nie pomoże żaden lek. Jednych czeka fajna sztuka i wygodne życie z najmu, na innych czeka Bachmut i nadstawianie karku. Do wyboru, do koloru Serbia, Ukraina, Irak. Porwania dla organów bez znieczulenia w Chinach. Znieczulenia w Chinach. Na ulicach widzę mrok, na ulicach widzę mrok.
A.
Niebezpiecznie się tu robi, więc ostrożnie stawiaj krok. No i w ludziach widzę mrok, w pustych oczach widzę mrok.
A. Wow.
Nie patrz temu w oczy, bo zabije ciebie szok. Lepiej tego nie zaczepiać, no bo straszna jest ta prawda, że poluje tu na ludzi selekcja naturalna. Wojna domowa, Syria, płynie rzeka krwi. Bezczelny los jak zawsze z tych bezbronnych sobie drwi. Nieważne kto ma rację, Al-Assad czy opozycja. Nie dać siebie zabić, to twoja jedyna misja.
Mhm.
Jebać TikToka, jebać Instagrama, jebać PiS, jebać filmiki o red flagach głupich PiS.
Ta.
Żałosne jest, jak social media pokazują świat. Tutaj nie ma bohaterów, tych ich na brzuchu krat. W okopach walczą małe gnojki siedemnaście lat.
Ta.
Nawet jeszcze nie trzymali pierwszej dziewczyny za rękę, a trzymają już karabin, zadać albo ponieść mękę.
Ta, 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 ta.
Na ulicach widzę mrok, na ulicach widzę mrok.
A.
Niebezpiecznie się tu robi, więc ostrożnie stawiaj krok. No i w ludziach widzę mrok, w pustych oczach widzę mrok.
A. A.
Nie patrz temu w oczy, bo zabije ciebie szok. Lepiej tego nie zaczepiać, no bo straszna jest ta prawda, że poluje tu na ludzi selekcja naturalna. Na ulicach widzę mrok, na ulicach widzę mrok.
A.
Niebezpiecznie się tu robi, więc ostrożnie stawiaj krok. No i w ludziach widzę mrok, w pustych oczach widzę mrok.
A. Wow.
Nie patrz temu w oczy, bo zabije ciebie szok. Lepiej tego nie zaczepiać, no bo straszna jest ta prawda, że poluje tu na ludzi selekcja naturalna. Każdego dnia o świcie demoniczny głos porońca uparcie przekonuje, że cierpienie nie ma końca. Jedni nadziei szukają, chodząc w nocy do szeptuchy, inni się ratują alkoholem za pazuchy. Cierpka egzystencja pełna niespełnionych marzeń codziennie dostarcza nowych negatywnych wrażeń. Wszystkie te złowrogie twarze są symbolem niespełnienia. Od wyra do kołchozu i z powrotem do schronienia. Jeszcze będziesz zaskoczony, gdy dopadnie cię kostucha. Nie wiesz, czego ona szuka, gdy w twoim życiu grzebie.
Lekarz bez empatii powie, przyszedł czas na ciebie. Myślałeś o karierze, teraz pomyśl o pogrzebie. W ostatnich chwilach życia jeszcze ostatkami tchu przeklinasz całą ludzkość, niech się smażą w piekle w tchu. Dziewczynę, bo gdy przyszła choroba, to sobie poszła. Kolegów, co cię wykorzystali, niczym osła w atmosferze rzucania tych klątw i wiecznych pretensji. Całkowicie sam jak palec odchodzisz i koniec rzeźni. Na ulicach widzę mrok, na ulicach widzę mrok. Niebezpiecznie się tu robi, więc ostrożnie stawiaj krok. No i w ludziach widzę mrok, w pustych oczach widzę mrok.
Wow.
Nie patrz temu w oczy, bo zabije ciebie szok. Lepiej tego nie zaczepiać, no bo straszna jest ta prawda, że poluje tu na ludzi. Selekcja naturalna. Na ulicach widzę mrok, na ulicach widzę mrok. Niebezpiecznie się tu robi, więc ostrożnie stawiaj krok. No i w ludziach widzę mrok, w pustych oczach widzę mrok.
Wow.
Nie patrz temu w oczy, bo zabije ciebie szok. Lepiej tego nie zaczepiać, no bo straszna jest ta prawda, że poluje tu na ludzi. Selekcja naturalna. Historia ludzkości jest jak filmy typu gore, nagrane starą Nokią przez stado podłych zmor. Wojny, niewolnictwo, egzekucje i powstania mogę wymieniać do rana, lecz refleksja nie ma brania. Na jednych czeka bal, wielka przyszłość, duży szmal, dobre życie i dziewczyna, aż mówić o tym żal, że na tych, co mają pecha, w życiu nic nie czeka, tylko niedostatek oraz mnożenie się ran, w depresji całkiem sam. Świat ludzkie cierpienie z ogromnym zaciekawieniem obserwuje, podpatruje i po cichu liczy na ten finał samobujem. Najgorszym wrogiem dla matki natury słabe geny, dlatego tępi tych mających takie właśnie cechy. Chociaż mówi się, że każdy ma swój własny krzyż, to jest gówno prawda, jedni wszystko, inni nic. Nie mówię tu o hajsie, bo różnice oczywiste, trudno by było porówno przy idących na łatwiznę. Mam na myśli raczej te wrodzone możliwości, bo gdy mało jest talentu, na nic jest ten pościg. Owszem, są wyjątki, jednak życie jest brutalne i marzenia przegrywają bezlitosną walkę z diabłem. Wszystko albo nic, wszystko albo nic, właśnie taką rzeczywistość widzę, z nią muszę się bić. Wszystko albo nic, wszystko albo nic, właśnie taką rzeczywistość widzę, z nią muszę się bić. Inteligencja idzie z dobrą aparycją w parze, dobre warunki fizyczne, no a facet jest lekarzem, który raz już ja to widzę, zajebiste kombo. Więc czemu wszyscy mówią, nie ma ideałów, mordo, że Bóg jeden sprawiedliwy i porówno daje dobro. Klimat młodości zmarnowanej i niespełnionych marzeń przypominają o tym blizny, a nie żadne tatuaże. Nie będzie nowego roku, tym razem słońce padnie, Sylwestra nie zabraknie, chociaż już jesteśmy na dnie. Ktoś się bawi ładnie, a ktoś inny się narąbał. Zamiast fajerwerek będzie kobaltowa bomba. Nie ma noworocznych życzeń, co najwyżej te przekleństwa, a na poczęstunek niech ci starczy bułka czerstwa.